Rhonda Byrne. Magia. Fragmenty. Czyta Gosia Sośniak. O czym marzysz? Wiele magicznych ćwiczeń zostało przygotowanych w taki sposób, żeby Ci pomóc zrealizować marzenia. Dlatego musisz dokładnie wiedzieć, czego naprawdę chcesz. Usiądź przed komputerem albo weź pióro i kartkę papieru, a następnie sporządź listę tego, czego naprawdę pragniesz w każdej sferze swojego życia. Przemyśl wszystkie szczegóły tego, kim i jaka chcesz być, co chcesz zrobić albo co chcesz mieć w swoim życiu, w swoich związkach, karierze, finansach, zdrowiu i każdej innej sferze, która jest dla ciebie ważna. Możesz być tak dokładna i drobiazgowa, jak chcesz, ale pamiętaj, że twoje zadanie polega na sporządzeniu listy pragnień bez określania, jak chciałabyś je zrealizować. Jak stanie się samo, gdy zadziała magia wdzięczności. Jeśli ci zależy na lepszej pracy albo na tym, żeby dostać wymarzoną pracę, zastanów się, jaka według ciebie ma być ta praca. Pomyśl o rzeczach, które są dla ciebie ważne, takich jak rodzaj pracy, którą chcesz wykonywać, jak chcesz się czuć w swojej pracy, dla jakiej firmy chcesz pracować, z jakimi ludźmi chcesz pracować, w jakich godzinach chcesz pracować, gdzie chcesz pracować, jakie wynagrodzenie chcesz dostawać. Dokładnie sprecyzuj swoje oczekiwania dotyczące pracy, gruntownie przemyśliwując i zapisując wszystkie szczegóły. Jeśli potrzebujesz pieniędzy na wykształcenie swoich dzieci, opracuj szczegóły ich wykształcenia łącznie z tym, do jakiej szkoły chcesz je posłać, jakie są koszty czesnego, książek, jedzenia, ubrania i dowozu, żebyś dokładnie wiedziała, ile pieniędzy potrzebujesz. Jeśli marzysz o podróżach, zapisz szczegóły dotyczące krajów, które chcesz odwiedzić, jak długo chcesz podróżować, co chcesz zobaczyć i robić, gdzie chcesz się zatrzymać i w jaki sposób chcesz podróżować. Jeśli pragniesz mieć idealnego partnera, zanotuj wszystkie cechy, które spełniają Twoje oczekiwania. Jeśli chcesz poprawić swoje związki z innymi osobami, wymień te, które chcesz poprawić i napisz, co chciałabyś w nich zmienić.
Jeśli zależy Ci na polepszeniu stanu zdrowia albo ciała, sprecyzuj, pod jakim względem chcesz polepszyć swoje zdrowie albo ciało. Jeśli chcesz mieć wymarzony dom, szczegółowo opisz, jak go sobie wyobrażasz, pokój po pokoju. Jeśli chcesz mieć jakieś konkretne dobra materialne, takie jak samochód, ubrania albo urządzenia, umieść je na swojej liście. Jeśli chcesz coś osiągnąć, na przykład zdać egzamin, zdobyć stopień naukowy, wykazać się w sporcie, odnieść sukces jako muzyk, lekarz, pisarz, aktor, naukowiec, przedsiębiorca albo mieć osiągnięcia w jakiejś innej dziedzinie, napisz o tym z detalami. Gorąco zalecam, żebyś znalazła czas na prowadzenie listy swoich marzeń przez całe życie. Zapisuj rzeczy drobne i ważne albo to, czego pragniesz w tej chwili, w tym miejscu, w tym roku. Gdy będą ci przychodzić na myśl kolejne sprawy, dodawaj je do listy, a gdy twoje pragnienia się spełnią, skreślaj je z listy. Sporządzanie listy pragnień będzie łatwiejsze dzięki podzieleniu jej na kategorie: zdrowie i ciało, kariera i praca, pieniądze, związki z innymi osobami, pragnienia osobiste, dobra materialne. A potem wystarczy dodawać to, czego pragniesz, do każdej kategorii. Kiedy będziesz miała całkowitą jasność, czego chcesz, nadasz określony kierunek magicznej sile wdzięczności, która zmieni twoje życie i będziesz gotowa rozpocząć najbardziej ekscytującą, najbardziej podniecającą przygodę ze wszystkich, w których kiedykolwiek uczestniczyłaś. Zostań z tą myślą i wróć, kiedy zapragniesz więcej magii. Znajdziesz mnie na kanale YouTube i Spotify oraz wszędzie tam, gdzie mieszkają piękne słowa, pod marką BUNIQUE by Gosia Sośniak. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, bo magia działa, kiedy wracasz.